Wszystko zaczęło się pewnego deszczowego jesiennego popołudnia, kiedy gęste chmury zdawały się przyćmiewać wszelkie nadzieje na spokojne zakończenie dnia. Ja, Kasia, wracałam do domu wyczerpana z pracy, walcząc z silnym wiatrem, który w każdej chwili groził przewróceniem mojej parasolki. Zimny deszcz smagał moją twarz i jedyne, czego chciałam, to znaleźć się w zaciszu własnego domu. Ale miało się wydarzyć coś nieoczekiwanego. W połowie drogi prawie niedostrzegalny dźwięk kazał mi się zatrzymać. Pomiędzy odgłosami deszczu i podmuchem wiatru usłyszałem ciche miauczenie, prawie skomlenie. Serce zabiło mi mocniej, a ciekawość poprowadziła mnie do podążania za dźwiękiem w wąską, ciemną uliczkę. Z każdym krokiem miauczenie stawało się wyraźniejsze i ogarniało mnie poczucie pilności. Kiedy w końcu znalazłem źródło dźwięku, pękło mi serce. Tam, przemoczony i sparaliżowany, leżał mały kotek, leżący w starym, mokrym kartonie. Jego duże, przerażone oczy patrzyły na mnie z cichą prośbą, a opłakany stan, w jakim się znajdował, sprawił, że moje serce ścisnęło się z bólu i współczucia. Futro, niegdyś być może miękkie i czyste, teraz było zmatowione i brudne. Scena była opustoszała. Kociak, zupełnie nieruchomy, zdawał się tracić wszelką nadzieję. Z każdym oddechem z jego ust wydobywało się ciche, słabe miałknięcie, jakby żegnał się ze światem. Widok tego małego stworzenia, tak bezbronnego i opuszczonego, obudził we mnie niekontrolowany instynkt obronny. Wiedziałam, że nie mogę go tak po prostu zostawić. Ostrożnie uklęknąłem obok pudła i wyciągnąłem rękę, mówiąc cicho, żeby nie przestraszyć go jeszcze bardziej. Hej, maleńka, wszystko będzie dobrze, szepnęłam, czując, jak łza wypływa z moich oczu. Delikatnymi ruchami otuliłam kociaka swoim płaszczem, starając się zapewnić mu odrobinę ciepła i komfortu. Ledwo zareagował, ale jego oczy nadal na mnie patrzyły, jakby pokładały we mnie całą swoją kruchą nadzieję. Wstałam, czując na piersi lekki ciężar kociaka i zaczęłam wracać do domu, z każdym krokiem z nową determinacją. Deszcz padał nadal, ale teraz wydawało się, że jest już trochę mniej zimno. Tego deszczowego popołudnia los małego sparaliżowanego kotka skrzyżował się z moim, a ja byłam zdeterminowana zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby go uratować. Zdecydowałam się zabrać kociaka do domu, wiedząc, że potrzebuje natychmiastowej opieki. Ostrożnie owinąłem drżące ciałko płaszczem, czując, jak ciepło mojego ciała zaczyna je rozgrzewać. Każdy krok był ostrożny, próbując chronić delikatną istotę w moich ramionach przed gryzącym wiatrem i nieustannym deszczem. Moje myśli skupiały się tylko na jednym, ratowaniu tego małego życia. Po przybyciu do mieszkania szybko otworzyłem drzwi i wszedłem do środka, a moje ubrania ociekały wodą na drewnianą podłogę.
Tomek, mój mąż, siedział na kanapie i czytał książkę, ale gdy usłyszał moje przybycie, podniósł wzrok. Jego zdziwione spojrzenie spotkało się z moim i szybko zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Kasiu, co się stało? Zapytał głosem pełnym troski i ciekawości. Znalazłem tego kotka w alejce. Jest w naprawdę złym stanie, Tomek, wyjaśniłem szybko, głos mi drżał ze wzruszenia. Tomek odłożył książkę i podszedł, otwierając szeroko oczy na widok małego kotka w moich ramionach. Nie marnując czasu, wyciągnął z łazienki miękki ręcznik i podał mi go. Razem ostrożnie ułożyliśmy kociaka na ręczniku na kuchennym stole. Przykucnęłam obok kotka, a Tomek regulował termostat, żeby ogrzać mieszkanie. Kociak wyglądał tam tak krucho, owinięty w ręcznik, ale jego niskie miauczenia wciąż wskazywały na odrobinę walki. Wszystko będzie dobrze, maleńka. Jesteśmy tu, żeby ci pomóc, wymamrotałam, delikatnie gładząc jego mokrą głowę. Tomek wrócił z termoforem i postawił go obok kotka, żeby jeszcze bardziej go rozgrzać. Kiedy go ogrzewaliśmy, oczy kociaka powoli zaczęły się zamykać, wyczerpane wysiłkiem i zimnem. Tomek przykucnął obok mnie i położył mi rękę na ramieniu. Musimy zabrać go jak najszybciej do weterynarza, powiedział, a ja skinąłem głową. Wiedzieliśmy, że każda chwila jest kluczowa dla powrotu małego kotka do zdrowia. Siedząc tak i obserwując, jak kotek powoli się uspokaja i zasypia, poczuliśmy, jak zalewa nas fala determinacji. Sytuacja była krytyczna, ale w tej walce nie byliśmy sami. Razem z Tomkiem zrobilibyśmy wszystko, co w naszej mocy, aby dać temu małemu kotkowi szansę na przeżycie i wieść pełne, szczęśliwe życie. Następnego dnia, gdy na horyzoncie pojawiły się pierwsze promienie słońca, wspólnie z Tomkiem przygotowaliśmy kociaka na wizytę u doktora Nowaka, naszego zaufanego lekarza weterynarii. Mały kot wydawał się nieco bardziej komfortowy po ciepłej i bezpiecznej nocy, ale nadal był bardzo słaby. Ostrożnie umieściliśmy kociaka w transporterze wyłożonym miękkim ręcznikiem i z ostrożnymi nadziejami udaliśmy się do kliniki weterynaryjnej. Po przybyciu do kliniki przywitała nas recepcjonistka, która niezwłocznie zabrała nas do sali badań. Niedługo potem wszedł doktor Nowak, wysoki mężczyzna o siwiejących włosach i łagodnym wyrazie twarzy. Przywitał nas uspokajającym uśmiechem i zaczął uważnie przyglądać się kociakowi. Zobaczmy, co możemy zrobić dla naszego małego przyjaciela, powiedział, jego doświadczone dłonie delikatnie dotykały delikatnego ciała kociaka. Badanie było dokładne, a doktor Nowak wykorzystał kilka narzędzi do oceny stanu kota. Ciszę panującą w pomieszczeniu przerywały jedynie dźwięki instrumentów i okazjonalne miauczenie kotka. Wreszcie doktor Nowak westchnął i wyprostował się, patrząc na nas z poważną miną. Doznał poważnego urazu kręgosłupa, wyjaśnił, wskazując na prześwietlenie. Dlatego jest sparaliżowany.
Szanse na wyzdrowienie są nikłe. Ciężar tych słów spadł na nas jak kamień. Serce mi zamarło i poczułam, jak moje oczy napełniają się łzami. Tomek trzymał mnie za rękę, a jego obecność dodawała mi sił. Ale nie jest to niemożliwe, prawda? Zapytałem, a mój głos ledwo brzmiał jak szept. Doktor Nowak wahał się przez chwilę, po czym powoli pokręcił głową. Nie, nie jest to niemożliwe. Ale będzie to trudna podróż, pełna wyzwań, odpowiedział głosem pełnym współczucia. Słysząc to, coś we mnie się rozjaśniło. Dzika determinacja zawładnęła moją istotą. Spojrzałem na Tomka, który skinął głową na znak zgody. Nie zrezygnujemy z niego, oświadczyłem stanowczo. Doktor Nowak uśmiechnął się lekko i powiedział, miałem nadzieję, że tak powiesz. Pomogę ci we wszystkim, czego potrzebujesz. Opuściliśmy klinikę z planem leczenia i odnowioną nadzieją. Wiedzieliśmy, że to będzie długa i żmudna podróż, ale byliśmy zdeterminowani, aby dać małemu kotkowi wszelkie możliwe szanse na powrót do zdrowia. Odwaga i siła woli, które dzieliliśmy z Tomkiem, przygotowały nas na stawienie czoła wyzwaniom, które nas czekają. Kolejne dni były niezwykle wymagające. Razem z Tomkiem ustaliliśmy skrupulatny harmonogram opieki nad naszym małym misiu, tak nazywamy kociaka, co po polsku oznacza mały miś. Każdy dzień zaczynał się wcześnie, od gorącego prysznica, aby oczyścić swoje zmierzwione, brudne futro. Tomek delikatnie trzymał misiu, a ja ostrożnymi ruchami myłam jej kruche ciałko, uważając, żeby nie sprawić bólu. Karmienie misiu było delikatnym zadaniem. Mały kotek, wciąż słaby, potrzebował pożywnych i częstych posiłków. Tomek przygotował specjalną mieszankę karmy dla kotów i suplementów poleconą przez dr Nowaka, a ja za pomocą strzykawki karmiliśmy misiu kropla po kropli. Z każdym posiłkiem zdawał się zyskiwać trochę więcej sił, a jego oczy błyszczały nową energią. Większość czasu poświęciliśmy jednak na zachęcanie misiu do ruchu. Położyliśmy go na małym wyściełanym łóżku i pomogliśmy mu poruszać przednimi i tylnymi nogami, próbując stymulować jego zanikowe mięśnie. Początkowo misiu po prostu leżał, wyczerpany, ale stopniowo zaczęliśmy zauważać drobne ruchy. Za każdym razem, gdy poruszał łapą, niezależnie od tego, jak mały był to ruch, świętowaliśmy jako wielkie zwycięstwo. Misiu zdawał się rozumieć, że jesteśmy po to, żeby mu pomóc. Jej wielkie oczy podążały za nami, gdy na zmianę się troszczyliśmy. Miauczał cicho w odpowiedzi na nasze słowa zachęty, a kiedy go pogłaskaliśmy, mruczał niskim, pocieszającym dźwiękiem. Ten znak miłości i wdzięczności dał nam siłę, której potrzebowaliśmy, aby kontynuować walkę u jego boku. Tomek, dzięki swojej nieskończonej cierpliwości, godzinami rozmawiał z Misiu, opowiadając historie i szepcząc słowa otuchy.
Ja z kolei śpiewałam mu cicho, masując go, próbując złagodzić wszelki dyskomfort. Razem stworzyliśmy mały zespół zaangażowany w powrót do zdrowia Misiu, a każdy krok naprzód, niezależnie od tego, jak mały, dawał nam nową nadzieję. Rutyna była wyczerpująca, ale codzienna walka jeszcze bardziej nas zbliżyła. Widok Misiu reagującego na naszą opiekę, nawet jeśli powoli, był świadectwem siły miłości i determinacji. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale także nowe możliwości rozwoju i wzmacniania więzi, które nas łączyły. Kontynuowaliśmy więc naszą walkę, motywowani wiarą i bezwarunkową miłością, jaką czuliśmy do tej małej walczącej istoty. Każdej nocy, po ułożeniu Misiu w jej wygodnym łóżku, klękałam przy łóżku i w duchu modliłam się o cud. Przyćmione oświetlenie w pokoju rzucało delikatne cienie na ściany, a cichy dźwięk oddechu Misiu stale przypominał o jej zmaganiach. Prosiłam Boga o siłę, o uzdrowienie, o jakikolwiek znak, że jesteśmy na dobrej drodze. Moja wiara podtrzymywała mnie przy życiu, nawet gdy okoliczności wydawały się beznadziejne. Sytuacja była trudna, zdarzały się dni, gdy zmęczenie i niepewność nas przytłaczały. Jednak Tomek, ze swoją optymistyczną naturą, zawsze znajdował sposób na poprawę humoru. Siadał obok mnie, trzymał mnie za rękę i mówił: Kasia, próbujmy dalej. Może Misiu nas wszystkich zaskoczy. Jego słowa były balsamem dla mojego udręczonego serca i wspólnie odnowiliśmy nasze nadzieje. Misiu też zdawał się wyczuwać naszą wiarę i nadzieję. W ciągu dnia zaczął wykazywać drobne oznaki poprawy, częściej poruszał łapkami i próbował wstać. Każdy najmniejszy postęp świętowano z entuzjazmem i wdzięcznością. Spójrz, Tomek. Dzisiaj bardziej się rusza. Wołałam, a Tomek się uśmiechał, a jego oczy błyszczały nadzieją. Te chwile były cenne i dały nam energię potrzebną do dalszego działania. W chwilach zniechęcenia, gdy postęp zdawał się stanąć w miejscu, przypominaliśmy sobie, jak wiele już osiągnęliśmy. Tomek i ja długo rozmawialiśmy o podróży Misiu, pamiętając o każdym małym kroku naprzód i wzmacniając naszą determinację, aby się nie poddawać. Tak daleko zaszedł, Kasiu. Wierzmy dalej, powiedział Tomek, a ja pokiwałam głową, czując siłę naszego związku. Regularne wizyty u doktora Nowaka również stały się źródłem zachęty. Choć postęp Misiu był powolny, doktor Nowak był pod wrażeniem determinacji małego kotka i niezachwianej miłości, jaką okazaliśmy Tomkowi i mnie. Jego powrót do zdrowia może być cudem, ale nie możemy nie doceniać mocy opieki i miłości, którą okazujecie, powiedział podczas jednej z tych wizyt, wzmacniając naszą wiarę i nadzieję. I tak kontynuowaliśmy naszą codzienną walkę, podtrzymywani wspólną wiarą i nadzieją. Każda modlitwa, każde słowo zachęty, każdy najmniejszy postęp Misiu utwierdzały nas w przekonaniu, że cud jest możliwy.
Podróż była ciężka, ale byliśmy razem zdeterminowani, aby Misiu pokonał wszelkie przeciwności losu i odnalazł szczęście i zdrowie, na które zasługiwał. Po tygodniach intensywnej i oddanej opieki wydarzyło się coś niezwykłego. Pewnego słonecznego poranka, karmiąc Misiu, zauważyłem subtelny ruch w jej tylnych łapach. Na początku myślałem, że coś sobie wyobrażam, ale kiedy przyjrzałem się bliżej, zobaczyłem, że małe łapki znów się poruszają, ruch prawie niezauważalny, ale niezaprzeczalny. Moje serce biło z mieszaniny zaskoczenia i radości. Tomek! Chodź tu szybko! Zawołałem, głos mi drżał z emocji. Tomek, który był w pokoju obok, pobiegł zobaczyć, co się stało. Patrz, Tomek! On się rusza! Wykrzyknęłam, wskazując na tylne łapy Misiu, które teraz wykonywały drobne, ale wyraźne ruchy. Tomek przykucnął obok mnie, jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia i szczęścia. Uśmiechnął się szeroko i czule pogłaskał Misiu, przesuwając palcami po jej miękkim futerku. Widzisz to, Kasiu? On naprawdę się porusza, powiedział Tomek głosem pełnym nadziei. Wspólnie głaszczemy Misiu, zachęcając go słodkimi, troskliwymi słowami. Misiu odpowiedziała cichym mruczeniem, a jej oczy zabłysły nową witalnością. Ten niewielki postęp był wyraźnym sygnałem, że nasze wysiłki zaczynają przynosić owoce. Kolejne dni upłynęły pod znakiem odnowionej determinacji. Każdy najmniejszy ruch Misiu był nagrywany i celebrowany z entuzjazmem. Kontynuowaliśmy nasze zaimprowizowane sesje fizjoterapeutyczne, pomagając Misiu wzmacniać jej mięśnie. Tomek i ja byliśmy bliżej niż kiedykolwiek, dzieląc się radością z każdego nowego postępu. Jesteśmy na dobrej drodze, powtarzał często Tomek, a jego uśmiech napawał pewnością siebie i optymizmem. Doktor Nowak również był pod wrażeniem postępów Misiu. Podczas wizyty kontrolnej uważnie obserwował ruchy kociaka i pogratulował nam doskonałej opieki. Wykonałeś niesamowitą robotę. Misiu reaguje bardzo dobrze, powiedział, wzmacniając naszą nadzieję na pełny powrót do zdrowia. Te słowa przyniosły prawdziwą ulgę i potwierdziły, że nasza miłość i poświęcenie robią różnicę. Chociaż wiedzieliśmy, że przed nami jeszcze długa droga, ten mały krok naprzód napełnił nasze serca odnowioną determinacją. Każdy dzień był nową szansą, aby pomóc Misiu stać się silniejszą i odzyskać sprawność ruchową. Podróż była ciężka, ale byliśmy gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu, napędzani bezwarunkową miłością i nadzieją, które Misiu wniósł do naszego życia. Historia Misiu szybko rozeszła się po naszej małej społeczności, poruszając serca wszystkich, którzy słyszeli o walce i determinacji małego kotka i naszej rodziny.
Zaczęło się od naszych najbliższych sąsiadów, którzy przychodzili z wizytą, aby zobaczyć, jak sobie radzi i przekazać mu słowa zachęty. Wkrótce zaczęli pojawiać się także przyjaciele i znajomi, przynosząc zaopatrzenie i oferując różną pomoc. W pierwszych dniach otrzymaliśmy dla Misiu specjalną karmę, zabawki, a nawet leki, które miały pomóc jej w powrocie do zdrowia. Każdej wizycie towarzyszyły ciepłe uśmiechy i historie wsparcia. Kasia, Tomek, wszyscy kibicujemy Misiu, mówili, a ten przypływ miłości i solidarności dodał nam jeszcze sił do dalszej podróży. Tomek i ja byliśmy poruszeni wsparciem, jakie otrzymaliśmy. Nasz dom, który kiedyś wydawał się miejscem samotnej bitwy, stał się teraz centrum nadziei i jedności. Sąsiedzi na zmianę pomagali w codziennych zadaniach, dzięki czemu mogliśmy poświęcić więcej czasu Misiu. Każdego dnia coraz więcej osób przyłączało się do tej sieci wsparcia, tworząc środowisko zbiorowej opieki, które rozgrzało nasze serca. Wpływ historii Misiu był większy, niż mogliśmy sobie wyobrazić. Zainspirowani wytrwałością kociaka i naszym zaangażowaniem, niektórzy członkowie społeczności zaczęli ratować inne porzucone zwierzęta. Wkrótce zaczęły pojawiać się historie o psach i kotach, które dzięki mobilizacji naszych przyjaciół i sąsiadów znalazły nowe domy i szanse na lepsze życie. Życzliwość i altruizm rozkwitły w zaskakujący i poruszający sposób. Któregoś popołudnia, podczas jednej z takich wizyt, przyszła do nas grupa dzieci z sąsiedztwa, przynosząc rysunki i listy poparcia dla Misiu. Chcemy, żeby Misiu wiedział, że jest bohaterem, powiedziało jedno z dzieci, a jego oczy błyszczały z podziwu. Rysunki umieściliśmy wokół łóżka Misiu, tworząc mural nadziei i miłości. Misiu, choć wciąż dochodził do siebie, zdawał się czuć pozytywną energię, która emanowała z tych drobnych gestów. To ciągłe wsparcie zmieniło naszą podróż. Nie byliśmy już sami, cała społeczność była z nami, dopingując każdy najmniejszy postęp Misiu. Jedność i solidarność, które rozkwitły wokół naszej historii, dały nam siłę, aby nadal stawiać czoła wyzwaniom. Walka Misiu stała się symbolem wytrwałości i nadziei, pokazując, że razem możemy czynić cuda. Któregoś dnia, gdy bawiliśmy się z Misiu na dywaniku w salonie, wydarzyło się coś niespodziewanego. Było spokojne popołudnie, a promienie słońca delikatnie wpadały przez okna, ogrzewając pokój. Jak co dzień zachęcaliśmy Misiu do ruchu poprzez zabawę i czułość. Tomek machał przed Misiu małą kolorową zabawką, próbując go pocieszyć. Kotek leżący na dywanie obserwował uważnie, a jego oczy błyszczały mieszaniną ciekawości i determinacji. Nagle coś się zmieniło. Misiu z widocznym wysiłkiem zaczął się czołgać. Najpierw poruszyły się przednie łapy, ciągnąc jego ciało z siłą, która zdawała się pojawiać znikąd. Tomek i ja patrzyliśmy na siebie z zapartym tchem, a Misiu dalej się męczył. Następnie odepchnął się tylnymi łapami, wstając niepewnie. Nasze serca biły szybko, a czas zdawał się zatrzymać w tym magicznym momencie.
On to robi! Wykrzyknęłam głosem pełnym emocji, a łzy zaczęły spływać mi po twarzy. Tomek, który siedział obok mnie, też miał łzy w oczach. Patrzyliśmy z zaskoczeniem i radością, jak Misiu stawiał pierwsze chwiejne kroki od chwili, gdy go znaleźliśmy. Każdy krok był pełen niepewności, ale pełen determinacji. To było tak, jakby cały wysiłek, miłość i nadzieja, które w niego włożyliśmy, wreszcie objawiły się w namacalny sposób. Idź, Misiu, dasz radę. Tomek zachęcał, głos mu drżał z emocji. Misiu patrzyła na nas swoimi dużymi, jasnymi oczami, w których teraz odbijała się nowa witalność. Wydawał się rozumieć wagę tej chwili, jakby wiedział, że zrobił coś niezwykłego. Z każdym krokiem nasze serca wypełniała nieopisana radość, poczucie, że cud, o który się modliliśmy, dzieje się na naszych oczach. Scena była surrealistyczna. Misiu, który wcześniej był sparaliżowany i pozbawiony nadziei, teraz poruszał się z nową siłą. Dywan w salonie, który tak często był sceną naszych codziennych zmagań, stał się teraz sceną zwycięstwa. Tomek i ja nie mogliśmy powstrzymać łez radości. Uczynił to, Tomku. Udało mu się. Powtórzyłam, ściskając męża, gdy patrzyliśmy, jak nasz mały wojownik robi jeszcze kilka kroków. Ten dzień był punktem zwrotnym w życiu Misiu i naszym. Cud, na który czekaliśmy, w końcu się wydarzył. Powrót Misiu do zdrowia był nie tylko fizycznym triumfem, ale także świadectwem potęgi miłości, nadziei i wiary. Podróż nie była jeszcze zakończona, ale ten moment dał nam pewność, że razem pokonamy każdą przeszkodę. I tak z sercami pełnymi wdzięczności i radości kontynuowaliśmy naszą podróż, już z Misiu u boku, stawiając jej pierwsze kroki na drodze do nowego życia. Kolejne dni były ciągłym i imponującym postępem. Każdego ranka Misiu zdawał się zyskiwać więcej siły i pewności siebie. Jego kroki, niegdyś niepewne i chwiejne, stały się zdecydowane i zdecydowane. Miał wrażenie, że każda nowa próba chodzenia wzmacniała nie tylko jego mięśnie, ale także niezłomnego ducha. Radość z patrzenia, jak swobodnie porusza się po domu, była nie do opisania. Misiu z nową ciekawością zaczął eksplorować każdy zakątek mieszkania. Przeszedł przez salon, korytarz, a nawet kuchnię, gdzie wcześniej ledwo mógł się czołgać. Widok jej drobnego ciała, zwinnego i pełnego życia, był prawdziwym darem. Z każdym nowym miejscem, które odkrywał, jego oczy błyszczały satysfakcją, jakby odkrywał świat na nowo. Gry, które kiedyś były tylko odległymi marzeniami, teraz stały się częścią naszej codzienności. Misiu uwielbiał gonić małe zabawki i papierowe kuleczki, które w niego rzucaliśmy. Ich skakanie i bieganie po domu było zachwycającym widokiem. Cieszył się każdą chwilą, a jego radosne miauczenia napełniały powietrze szczęściem.
Każdy śmiech, jaki u nas wywołał, był celebracją życia i powrotu do zdrowia. Tomek i ja nie mogliśmy uwierzyć w cud, którego byliśmy świadkami. Obserwowaliśmy, jak Misiu goni kłębek wełny ze zwinnością, o której nawet nie marzyliśmy. Spójrz na niego, Kasiu, powiedział Tomek z promiennym uśmiechem. On jest prawdziwym cudem. Skinąłem głową, a łzy radości spłynęły mi po twarzy, nie mogąc powstrzymać emocji, które przepełniały moje serce. Kiedy nadszedł dzień wizyty kontrolnej u doktora Nowaka, z wielką niecierpliwością zabraliśmy się za Misiu. Weszliśmy do kliniki weterynaryjnej, chcąc pochwalić się niesamowitymi postępami naszego małego wojownika. Doktor Nowak przywitał nas ciepłym uśmiechem, jednak nic nie było w stanie przygotować go na to, co miał za chwilę zobaczyć. Upuściliśmy Misiu na podłogę kliniki, a on od razu zaczął pewnie chodzić. Doktor Nowak przyglądał się uważnie, a jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia i zdumienia. To naprawdę cud, powiedział z szerokim uśmiechem. Nigdy wcześniej nie widziałem takiego powrotu do zdrowia. Sięgnął do pogłaskanego Misiu, który odpowiedział zadowolonym mruczeniem. Wykonaliście niesamowitą robotę, Kasiu i Tomku. Wasza miłość i poświęcenie zrobiły różnicę. Słowa doktor Nowaka potwierdziły to, co już czuliśmy w naszych sercach. Powrót do zdrowia Misiu był czymś więcej niż tylko fizycznym zwycięstwem, było świadectwem mocy bezwarunkowej miłości i nadziei. Opuściliśmy klinikę z nową perspektywą, wdzięczni za każde wyzwanie, przed którym stanęliśmy i każde małe zwycięstwo, które świętowaliśmy. Misiu był kimś więcej niż kotem, był symbolem odporności i determinacji. Życie w domu stało się ciągłym świętem. Każdy dzień był nową okazją do zabawy, odkrywania i cieszenia się wzajemną obecnością. Misiu nadal zaskakiwała nas swoją energią i radością. Wspinał się na meble, biegał po korytarzu, a czasem nawet wskakał Tomkowi na kolana, żeby się przytulić. Dom, który kiedyś wydawał się pełen niepewności, stał się teraz miejscem szczęścia i miłości. Pełne wyzdrowienie Misiu przyniosło także nową jedność naszej społeczności. Przyjaciele i sąsiedzi, którzy wspierali nas w podróży, nadal odwiedzali nas, podziwiając postępy Misiu. Zainspirowaliście nas, abyśmy nigdy się nie poddawali, powiedziała sąsiadka ze łzami w oczach. Pozytywny wpływ historii Misiu był ewidentny i wiedzieliśmy, że jej podróż dotknęła życia wielu osób. Każdego wieczoru, kładąc się spać, Tomek i ja dziękowaliśmy za to, że mamy Misiu w naszym życiu. Mały kociak, który kiedyś został znaleziony sparaliżowany i porzucony, teraz biegał wolny i szczęśliwy. Jej historia była świadectwem siły miłości, nadziei i wiary. Misiu nauczył nas, że cuda mogą się zdarzyć, a jego obecność napełniła nasze serca wdzięcznością i radością. Dziś Misiu jest zdrowym i żywym kotem, prawdziwym chodzącym cudem.
Jego lśniąca sierść i żywe oczy odzwierciedlają energię i radość, jaką wnosi do naszego domu. Mały kotek, kiedyś znaleziony sparaliżowany i pozbawiony nadziei, teraz biegnie na wolności i z nienasyconą ciekawością eksploruje każdy zakątek mieszkania. Każdy jego ruch przypomina o tym, jak wiele przezwyciężył i o niezniszczalnej sile, która w nim drzemie. Nasz dom, niegdyś cichy i pełen niepewności, teraz tętni radosnymi dźwiękami miauczenia Misiu i jej nieustannych wybryków. Uwielbia bawić się swoimi ulubionymi zabawkami, gonić promienie słońca wpadające przez okna i wskakiwać nam na kolana do przytulania. Dźwięk ich szybkich łap i miauczenie zadowolenia wypełniają każde pomieszczenie, przekształcając nasz dom w miejsce ciągłej radości i miłości. Tomek i ja nauczyliśmy się cieszyć każdą najdrobniejszą chwilą szczęścia. Poranek zaczyna się od wska Misiu po łóżku, żeby nas obudzić, po czym następuje śmiech i poranne przytulanie. Noce kończą się, gdy zwija się u naszych stóp i cicho mruczy, gdy oglądamy telewizję. Te proste, ale cenne chwile są teraz sercem naszej codzienności i każdą z nich celebrujemy z wdzięcznością. Historia Misiu to coś więcej niż tylko podróż ku wyzdrowieniu, to lekcja życia o wytrwałości, wierze i sile miłości. Od dnia, w którym go znaleźliśmy, poprzez każde wyzwanie i każde małe zwycięstwo, nauczyliśmy się, że determinacja i troska naprawdę mogą zdziałać cuda. Misiu pokazała nam, że nawet w najbardziej rozpaczliwych sytuacjach nadzieja i miłość mogą nieść światło i uzdrowienie. Nigdy nie zapomnimy tej niesamowitej podróży i jej głębokiego wpływu na nasze życie. Historia Misiu zainspirowała nie tylko nas, ale także naszą społeczność, która jednoczyła się wokół niego i nas z niesłabnącym wsparciem. Przyjaciele i sąsiedzi, którzy uczestniczyli w naszej podróży, nadal świętują każdy postęp Misiu, codziennie przypominając nam o dobroci i współczuciu, które istnieją na świecie. Kiedy zastanawiamy się nad podróżą Misiu, czujemy ogromną wdzięczność za wszystko, czego się nauczyliśmy i za wspaniałych ludzi, których spotkaliśmy po drodze. Każdego dnia patrzymy na Misiu z mieszaniną podziwu i miłości, wiedząc, że jej historia jest żywym świadectwem przemieniającej mocy wiary i bezwarunkowej miłości. Jest dla nas kimś więcej niż kotem, jest symbolem odporności i nieustannym źródłem inspiracji. I tak żyjemy dalej, wzbogaceni obecnością Misiu i lekcją, której nas nauczył. Każdy dzień jest nową okazją do kochania, śmiechu i doceniania piękna w małych rzeczach. Przeszłość Misiu przypomina nam, że niezależnie od tego, jak trudne są wyzwania, zawsze jest nadzieja. Prowadzi nas jego niezłomny duch i zaraźliwa radość, a dziedzictwo jego wytrwałości i miłości będzie nas inspirować przez wiele lat.